Szanowni Państwo, chciałbym Państwu przekazać przesłanie prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego skierowane do naszej uczelni i do mnie osobiście. Magnificencjo, Wysoki Senacie, Szanowni Państwo. Inauguracja nowego roku akademickiego to wyjątkowe święto całej społeczności uczelnianej. To otwarcie nowego etapu w życiu studentów rozpoczynających pierwszy rok studiów, a także nowe perspektywy dla starszych roczników i wykładowców. To także szansa na kolejne inicjatywy i nowatorskie przedsięwzięcia. Wszystkich Państwa obecnych na tej uroczystości pragnę zapewnić w mojej pamięci i przekazać wyrazy najwyższego szacunku. Nadchodzący rok będzie pod wieloma względami wyjątkowy. Wciąż mierzymy się z pandemią, która zburzyła dotychczasowy ład społeczny. Stajemy więc przed globalnym wyzwaniem. Wiem, że uczelnie czynią wiele, aby nie tylko utrzymać dotychczasowy system dydaktyczny, ale też zmodernizować go w ten sposób, aby jak najefektywniej służył studentom i pracownikom. Jestem pełen uznania dla Państwa dotychczasowych działań związanych z koniecznością przeorganizowania systemu kształcenia. Bezpieczeństwo i jakość nauczania są dla nas wszystkich najważniejsze. Dlatego niezależnie od wybranej formy kształcenia musimy pamiętać o wymogach sanitarno-epidemiologicznych oraz o sytuacji w regionie, tak aby nowy rok akademicki był dla studentów i wszystkich pracowników uczelni pozbawiony ryzyka. Ze względu na szczególną sytuację uczelni i instytucji naukowych podjęliśmy wyjątkowe działania. Wierzę, że wypracowane przez rząd tarcze antykryzysowe, które oprócz rozwiązań dla całej gospodarki zawierały również regulacje dotyczące nauki i szkolnictwa wyższego, były ważnym wsparciem dla środowiska akademickiego. W tym roku będziemy mogli obserwować efekty działania Konstytucji dla nauki. Celem tej reformy było podniesienie konkurencyjności polskich uczelni, aby w przyszłości mogły znaleźć się w gronie najlepszych europejskich szkół wyższych. Przyjęte rozwiązania zmierzają przede wszystkim do zwiększenia potencjału innowacyjnego polskich uczelni, powiązania kształcenia z potrzebami gospodarki narodowej, a także dostosowania oferty edukacyjnej do oczekiwań rynku pracy. Wierzę, że efekty konstruktywnych zmian obserwują Państwo w codziennej pracy.
Z okazji nowego roku akademickiego 2020-2021 w Akademii Kaliskiej imieniem prezydenta Stanisława Wojciechowskiego proszę przyjąć życzenia zawodowych sukcesów i radości z pokonywania naukowych wyzwań. Nauczycielom akademickim życzę niegasnącej pasji w pracy z młodymi ludźmi, a studentom fascynacji i determinacji w zgłębianiu interesujących Was dziedzin. Vivat Akademia, vivat professores. List jest podpisany przez prezesa Rady Ministrów, premiera Mateusza Morawieckiego i skierowany do uczestników i organizatorów uroczystej inauguracji roku akademickiego 2020-2021 w Akademii Kaliskiej imieniem prezydenta Stanisława Wojciechowskiego.
Droga wspólnoto akademicka, już na samym początku nieprzypadkowo zwracam się do Państwa słowem wspólnota. Każda uczelnia jest bowiem wspólnotą łączącą studentów i doktorantów, wykładowców i badaczy, pracowników administracji, aż po akademickie władze z rektorem na czele. Jest wspólnotą zjednoczoną w nieustannym poszukiwaniu prawdy, dobra i piękna. Jednocześnie wszystkie uczelnie połączone jedną misją, jednym etosem również tworzą wspólnotę. Co to znaczy być wspólnotą? Co to znaczy być razem i wzajemnie się wspierać? Tego szczególnie mocno doświadczyliśmy w minionym roku akademickim, gdy stanęliśmy przed wyzwaniami związanymi z pandemią koronawirusa. Chciałbym z całego serca podziękować wszystkim Państwu za to, że polskie uczelnie znakomicie zdały ten niespodziewany i tak trudny egzamin. Błyskawicznie przestawili się Państwo na inny tryb nauczania i pracy. Odbywały się ćwiczenia, wykłady i sesje, trwały badania naukowe. A co najważniejsze, wszystko było podporządkowane trosce o każdego z członków wspólnoty. Nasza wspólnota akademicka ma też konkretny i znaczący udział w walce z pandemią. Polski test na koronawirusa czy wentil jeden respirator do wentylacji dwóch osób.
Gwarantuję, że ze strony Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego nadal mogą Państwo liczyć na pełne i niezachwiane wsparcie, na dialog i zrozumienie, na elastyczne i szybkie działania w obliczu zmieniających się okoliczności i potrzeb. Tak bowiem działa autentyczna wspólnota, solidarnie, mądrze i konsekwentnie. Zawsze w trosce o wspólne dobro. W czasach pandemii każdy z nas stawia sobie pytanie, co przyniosą najbliższe miesiące. Jednego możemy być pewni, że jako wspólnota znowu sprostamy wyzwaniu, zwłaszcza że dziś jesteśmy bogatsi o wiele doświadczeń. Dlatego też nie tylko z nadzieją, ale też z radością, jak zawsze w październiku wkraczamy w nowy rok akademicki 2020-2021. Życzę Państwu, aby najbliższe tygodnie i miesiące były czasem autentycznego rozwoju. Życzę wytrwałości i sukcesów i tego unikalnego poczucia, że za każdym z nas stoi wielka wspólnota.
Magnificencjo, panie rektorze, wielce czcigodny senacie, szanowni państwo, drodzy studenci. To piękny dzień w historii uczelni, ale piękny dzień w historii miasta Kalisza. Oto mamy Akademię Kaliską. Mamy to. Wymarzony projekt staje się faktem. Cieszmy się, bo to ważny punkt na mapie Kalisza, ważny argument za Kaliszem. To też ważne narzędzie pozwalające w Kaliszu, w regionie kaliskim pozostać wielu młodym osobom. Nie jest tajemnicą, że bardzo dużo młodych ludzi wyjeżdżających na studia do centralnych ośrodków, do Warszawy, Krakowa, Poznania, Wrocławia, już tam zostaje. Nie wraca do Kalisza, nie wraca do średniego miasta, nie wraca do powiatu kaliskiego, do dawnego województwa kaliskiego. A nam zależy na tym, żeby Kalisz był miastem dynamicznym, młodym, żeby była tutaj zastępowalność pokoleń, żeby byli tutaj kolejni liderzy. I dzięki narzędziu, jakim jest Akademia Kaliska, wiele młodych osób zostanie w Kaliszu, wielu młodych osób zostanie w dawnym województwie kaliskim, będzie tu liderami, będzie tutaj emanować energią potrzebną do tego, żeby ten region był kwitnący. O to nam chodziło. Pamiętajmy też, że Akademia Kaliska jest ważnym narzędziem inteligencji.
Inteligencji, która jest Polsce bardzo potrzebna. Etos inteligencki nie jest przeżytkiem, jest czymś, w co ja głęboko wierzę i co chciałbym wam, młodzi słuchacze rozpoczynający wspaniałą przygodę ze studiowaniem, zaproponować. Wiele dostajecie. Wielu młodych ludzi tej wspaniałej propozycji bycia studentem, a w przyszłości bycia liderem nie dostanie. To jest oczywiście wielki przywilej, to jest oczywiście bardzo przyjemne, ciekawe, ale to też jest zobowiązanie. Zobowiązanie, aby brać odpowiedzialność za tych, którzy tej drogi poszerzenia horyzontu i wiedzy nie otrzymali. To wy musicie za nich brać odpowiedzialność. Na tym właśnie polega etos inteligencki, na tym polega właśnie bycie dojrzałym Polakiem. Tego wam życzę jako studentom, jako absolwentom Akademii Kaliskiej. Wszystkiego dobrego i z całego serca życzę wam wspaniałego przeżycia tego cudownego okresu w życiu, do którego my w średnim wieku, starsi, w zasadzie bez wyjątku wszyscy wracamy z ogromnym rozrzewnieniem i uśmiechem. Wszystkiego dobrego.
Wasza Magnificencjo, wszyscy dostojni przedstawiciele Akademii Kaliskiej, drodzy studenci. Rozpoczynamy kolejny rok akademicki. Kolejny, ale zupełnie inny od tych, które znamy. Bo w tym roku towarzyszy nam coś, co sprawiło, że nasze życie z dnia na dzień obróciło się o 180 stopni. To koronawirus. Wirus, który niepytany wszedł w każdą sferę codzienności i zaczął wywracać do góry nogami. Dlatego jako społeczeństwo, jako społeczność akademicka musimy zrobić wszystko, by dostosować się do nowych warunków i przeczekać ten trudny czas. Mam świadomość, że bezpośredni kontakt człowieka z człowiekiem jest nie do zastąpienia. Sam również prowadzę zajęcia ze studentami i wiem, jak wielką wartość ma możliwość spotkania, bezpośredniej rozmowy, przekazania swoich myśli. Czasami Państwa uśmiech, ton głosu, spojrzenie mówią wszystko. Ale mam również świadomość, że jesteśmy w takim momencie historii, że innej drogi nie ma. Dlatego dziękuję za wytrwałość i wierzę, że za kilka lat z uśmiechem wspomnimy wiele zabawnych sytuacji sprzed ekranu komputera.
Szanowni Państwo, niech ten rok akademicki, który dziś otwieramy, będzie równie owocny jak ubiegłe lata. Niech każdym ćwiczeniom, każdemu wykładowi towarzyszy ogromna chęć poznawania świata, zdobywania codziennej wiedzy i umiejętności. Życzę wszystkim Państwu wiele pomyślności i sukcesów, i naukowych, i tych w życiu prywatnym. Do zobaczenia Państwu. Mam nadzieję, że już bez wirtualnego pośrednictwa.
Wasza Magnificencjo, dostojni goście, drodzy studenci Akademii Kaliskiej imienia prezydenta Stanisława Wojciechowskiego. Pragnę złożyć Wam dzisiaj najserdeczniejsze życzenia z okazji inauguracji roku akademickiego 2020-2021. Wiem, że to dla Was szczególnie ważny moment. W trakcie uroczystości odbędzie się pierwsza immatrykulacja studentów od momentu powołania Akademii Kaliskiej. Nie byłoby tego wydarzenia, gdyby nie upór i determinacja wielu osób, na czele z jego magnificencją rektorem profesorem Andrzejem Wojtyłą, któremu dzisiaj tu z tego miejsca z całego serca gratuluję. Jego pracowitość i zaangażowanie w wielkim stopniu przyczyniło się do powstania wymarzonej Akademii Kaliskiej, która dziś jest powodem do dumy dla mieszkańców Kalisza. Drodzy Państwo, przykro mi, że nie mogę być z Wami w tak ważnym dniu. Czas pandemii jest trudny dla nas wszystkich. Chociaż w takiej formie, jak teraz, chciałabym przekazać wszystkim studentkom i studentom oraz pracownikom Akademii Kaliskiej słowa otuchy i wsparcia. Trzymam za Was kciuki i życzę, mimo niezależnych od nas trudności, wielu sukcesów i satysfakcji. Dbajcie o siebie oraz o swoich najbliższych i bądźcie zdrowi. I do zobaczenia.
Wasza Magnificencjo, rektorze, czcigodni członkowie Senatu, drodzy studenci. Dziękuję serdecznie za zaproszenie na inaugurację roku akademickiego 2020-2021. Inaugurację szczególną, dlatego że zorganizowaną w czasach pandemii, a zatem w okrojonej formie, ale także inaugurację wyjątkową, bo po raz pierwszy w 21-letniej historii uczelni będzie immatrykulacja studentów Akademii Kaliskiej, akademii, o której marzyło tak wielu Kaliszan. Niewielu już z Państwa pamięta, a studenci na pewno nie pamiętają, że dokładnie 20 lat temu Zostałem przyjęty na etat w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Kaliszu. To ja między innymi ze współpracownikami tworzyliśmy podwaliny tej szkoły, a później jako prezydent miasta także wspomagałem rozwój tej uczelni. Cieszę się bardzo, że uczelnia rozwija się tak dynamicznie i realizuje założone cele, które mają doprowadzić ją do prawdziwej akademickości. Życzę tego, aby tak się rzeczywiście stało. Życzę Senatowi uczelni, panu rektorowi, ale także całej społeczności akademickiej, aby uczelnia jak najszybciej stała się prawdziwą akademią. Drodzy studenci, macie niepowtarzalną szansę uczyć się w warunkach często dużo lepszych niż wielu studentów w Polsce. Macie porównywalne warunki studiowania jak studenci na europejskich uczelniach. Wykorzystajcie tę szansę, aby w niedługim czasie po skończeniu tej uczelni dorównać i konkurować razem z tymi absolwentami uczelni zagranicznych na europejskim i polskim rynku pracy. Tego Wam życzę. Wykorzystajcie tę szansę. Powodzenia. I jeszcze raz wszystkim pracownikom uczelni życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku akademickim.
Gaudeamus igitur. Radujmy się więc. Tą studencką pieśnią hymniczną rozpoczynacie Państwo nowy rok akademicki Anno Domini 2020-2021. Szanowny Panie Rektorze Akademii Kaliskiej, Wysoki Senacie, Samorządzie Studencki, Szanowni Państwo. Nowy rok akademicki w nowej strukturze organizacyjnej. Akademia Kaliska, jej powołanie stało się faktem. Dzięki decyzjom rządu dobrej zmiany, w tym pana ministra nauki i szkolnictwa wyższego, powołano Akademię Kaliską. Nie byłoby jej, powiedzmy sobie szczerze, gdyby nie aktywność pana rektora, profesora Andrzeja Wojtyły, grona naukowców, Wysokiego Senatu, ale też przychylności nas, posłów Prawa i Sprawiedliwości. Cieszę się, że mogłem dołożyć małą cegiełkę do zbudowania solidnych fundamentów pod Akademią Kaliską. Panie i panowie studenci, nowy rok akademicki to nowe wyzwania, trud zdobywania wiedzy. Wiem coś na ten temat z autopsji, ale proszę mi wierzyć, że trud wniesiony w pozyskiwanie wiedzy, studiowanie, po skończeniu studiów, jako owoc waszej ciężkiej pracy, smakuje wybornie. Życzę Państwu, abyście zdobywając wiedzę w gronie dobrych, wspaniałych, znanych naukowców, doskonalili się dla dobra ojczyzny, a po opuszczeniu murów kaliskiej Alma Mater, żebyście znaleźli pracę, która da wam satysfakcję i dobry zarobek. Szanowny panie rektorze, kończąc, życzę poprzez pana wszystkim pracownikom Akademii Kaliskiej, gronu naukowców, samorządowi studenckiemu, wszystkim ludziom życzliwym kaliskiej uczelni wszelkiego dobra.
Drodzy studenci, Wysoki Senacie, Panie Rektorze, Szanowni Państwo. Inaugurujemy dzisiaj kolejny rok akademicki, a zatem życzę Wam, studenci, radości ze studiowania, wspaniałych osiągnięć i zdobywania wiedzy. W Akademii Kaliskiej wykuwacie własną przyszłość, ale nie zapominajcie o przyjemnościach życia studenckiego. Kadrze naukowo-dydaktycznej życzę satysfakcji z wykonywanej pracy i jej efektów. Kiedy 21 lat temu powoływaliśmy do życia nasz kaliski PWSZ, a miałem przyjemność i zaszczyt być współorganizatorem tej uczelni i jednym z jej pierwszych pracowników, od początku byliśmy świadomi, że naszym celem jest uczelnia w pełni akademicka. Naszej uczelni i jej społeczności życzę pierwszych kaliskich doktoratów, co niewątpliwie urzeczywistni w pełni jej akademickość. Wszystkiego dobrego.
Magnificencjo rektorze, panie profesorki, panowie profesorowie, ale przede wszystkim drodzy studenci. Kolejny rok akademicki czas zacząć. Kolejny, ale jednocześnie pierwszy, bo wreszcie ziściło się nasze wielkie marzenie i Kaliska Alma Mater stała się akademią. Część studentów rozpoczynała naukę jeszcze w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, a uzyskają dyplom już uczelni akademickiej. Inni, którzy dopiero zaczynają studia, będą jako pierwsi pisać historię Akademii Kaliskiej. Cieszę się, że będziecie uczyć się od wspaniałych wykładowców, profesorów, bez których nie byłoby tej uczelni. Szanowni profesorowie, dziękuję za wasz wkład w rozwój szkolnictwa wyższego w Kaliszu. Wszystkim życzę owocnego roku. Bądźcie dumni, że ze swojej uczelni, tak jak dumne jest z niej miasto Kalisz, i pamiętajcie, że budując wspólnie, wszyscy razem, akademicki Kalisz, dopisujemy tu swoją historię.
Proszę.
Magnificencjo, Szanowny Panie Rektorze, Wysoki Senacie, Szanowni Nauczyciele, drodzy studenci. Inauguracja roku akademickiego to zawsze wielkie przeżycie, to zawsze wielki początek. Ten rok jest szczególny dla Waszej, dla naszej uczelni. Nie tylko szczególny, bo covidowy, ale szczególny, bo po raz pierwszy w Akademii Kaliskiej. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim tym, którzy doprowadzili do tego wydarzenia, do tego, że w Kaliszu mamy właśnie Akademię Kaliską. Jesteśmy bardzo wdzięczni jako samorządowcy. Dlatego na tym nowym progu, nowego rozdziału w historii tej uczelni życzymy wszystkim bardzo wiele sukcesów i wiele radości. Nauczycielom, że potrafią pięknie kształcić i wychowywać młodzież, prawdziwym naukowcom, że będą rozwijać naukowe talenty, a Wam, studenci, abyście się cieszyli ze zgłębiania tej wiedzy i traktowali ten czas jako najwspanialszy w Waszym życiu. Wszystkiego dobrego na cały rok akademicki.